Witam cieplutko w ten gorący dzionek. Dzisiaj plany bardzo ambitne. Już trochę kilometrów mamy za sobą. Wzniesień parę też. Jedno teraz przed nami. Dziś plan mój wymyślony Wielka Sowa, pod którą nawet nie wiem, czy dam radę podejść z rowerem, a co dopiero wjechać. Ale tak mi się wymarzyło, żeby podjechać pod Wielką Sowę. Zobaczymy. Kiedyś byliśmy, ale piechotką. No i ta droga raczej nie była zbyt łaskawa dla roweru. Dużo kamieni, korzeni, więc w moim przypadku jedna wielka gleba od razu. Jest tam troszeczkę tych tras. Zobaczymy, czy mój mąż kochany wyznaczył taką, po której się będzie jechało lżej. Nie mam tu na myśli wzniesień, tylko nawierzchnię. Jest ambitnie, a co z tego wyjdzie, to się okaże. Póki co widzę, że kondycja chyba najgorsza nie jest. No to się nazywa jazda z górki. Gorzej w drugą stronę. Ale mega. Takie coś to ja lubię. Góreczka. 9%. A to dopiero początek. Do Wielkiej Sowy mamy jeszcze 9 km. Informacje od męża. 9 km pod górę. Pół kilometra w dół. Tak więc lekko nie będzie.
Widzicie? Widzicie to? Ja jadę, a on prowadzi. To coś nowego. I po co to padyl tutaj mi na drodze? O, taka droga powinna być cały czas. Taka, taka. Dla mnie. Ja pierdolę. O ja. O ja. O ja. O, prosta. Nawet z górki trochę. O ja. Nieźle. No jestem zajebista. Do góry? Do góry czy prosto? Tam? O, tu nie podjadę. Tu chyba nie ma szans. To już takie te kamule. Tata, bo się wpierdzielam przed ciebie, wiem. O. Nie, tu zejdę, bo zaraz w to błoto wpadnę. To na pewno nie jest najlżejsza trasa. Nawet ani jednego ludzia. Ani jednego rowerzysty. Nieźle. Jakby była fajniejsza droga, to mam takie wrażenie, że ja na razie bym cały czas była w stanie jechać. Więc jest czad. <laughs> A jaka radocha, <laughs> że daję radę. Nie spodziewałam się. Jednak jakaś tam
Żelki jednak z amfetaminą robią swoje.
Żelki tak, żelki <laughs> dają radę. Ale jest pięknie. Dobra, śmigamy dalej, bo jeszcze kawał drogi przed nami. Myślałam, że ta droga będzie i tak trochę lepsza
O kurwa.
pod kątem rowerów, ale wcale nie jest.
Dobra, mała, idziemy.
Ale śmigamy. Dobra, to do za chwilę.
To wcale nie jest najwyższy punkt naszej wycieczki.
Wiem.
A.
I o taką drogę mi chodziło. I tak, to ja mogę sobie wjeżdżać na Wielką Sowę. To już taki szuterek znośny, żeby jechać. Ale radocha. I Wielka Sowa zdobyta. Ale ludzie, ale jesteśmy zajebiści. Gdzieś mi się mąż zagubił. Na pewno pierwszy poszedł po piwo. Aj, widzicie to? Jesteśmy tu. Ale ludzie. Dobrze, że chyba szliśmy taką drogą, gdzie tych ludzi było mało i rowerzystów w ogóle. I... O, jest zguba moja. Dobrze, że ma taką koszulkę. To go przynajmniej łatwo znaleźć.
I lecimy w dół. Czasami chwilami wrażenie, że ciężej mi będzie w dół, niż w górę było. Inną drogą. Stamtąd żeśmy przyjechali.
To jest nie do pomyślenia. Żebym ja pod górę więcej pedałowała niż na dół. A na dół cały czas trzeba prowadzić. Taką myśmy sobie drogę wymyślili. A pojedziemy sobie tędy. Zobaczymy, jak będzie. No jest tak, że <laughs> jest bardzo stromo i nie ma opcji tutaj zjechać na rowerze. To są normalnie jajca. Że ja... Co ja tu zrobiłam? Że ja w dół prowadzę, a pod górę jechałam. Jestem! Śmieję się, że to są normalnie jaja, żebym ja pod górę więcej pedałowała niż <laughs> na dół. No jak nie? No pod górę jechałam, tak? Na rowerze. A tutaj, kurczę, w dół praktycznie cały czas prowadzę.
Tamto, a teraz zjechali.
No, prowadzili chyba.
Nie, tu zjechali.
Zjechali? A, bo jechali do góry jeszcze tam, nie? Na elektrykach.
To na elektrykach, a tutaj jechał chłopak z dziewczyną.
No, ale gościu mówi...
I tu mówi, że lepiej, że jest łatwiej. Zaraz ja dam do czegoś, tam jest gorzej. Ile razy mnie przeklnęłaś?
Dużo.
Znaczy ja tej trasy nie...
To se ty wymyśliłeś, bo mówiłam, jedźmy tam, jak jechaliśmy do góry.
No ale to ja wpisałem w komocie tak, no.
Mogłabym sobie spokojnie trochę jechać na rowerze. A nie cały czas po kamolach. Takie ręce bolą, bo cały czas mam wygięte i muszę trzymać za hamulce. Nadgarstki mnie napieprzają po prostu. Jestem bardziej zmęczona tą drogą w dół niż tą w górę.
Jeszcze troszkę i wejdziemy na miejsce.
Jeszcze troszkę.
Aga, skąd ja mogłem wiedzieć? No co ty masz pretensje?
No ale mówiłam, jedźmy tamtą, tak?
Którą?
Tą, którą jechaliśmy pod górę tutaj na tym rozdrożu. To nie.
Ale tam też była do dupy.
No już nie była taka do dupy, bo trochę się jechało na rowerze.
A tu szybciej będziemy w domu.
Tak, szybciej. No na pewno jestem szybciej.
Ale kochasz mnie jeszcze, czy nie?
No kocham, ale jestem na ciebie bardzo zła. Że nie patrzyłeś na mnie, żebym sobie mogła trochę pozjeżdżać. Widoki powrotne. Większość trasy już za nami. Pod kątem samej góry Sowiej. Wielkiej Sowy.
Ale no ja więcej prowadzę. Zaczęliśmy <laughs> bardziej szlakiem pieszym, który był naprawdę mega kamienisty i bardzo dużo korzeni. Jacek no sporo chyba tam zjeżdżał. Ja niestety praktycznie większość trasy w dół prowadziłam. Tu już jesteśmy praktycznie na końcówce. Niedługo będziemy wjeżdżać już na asfalt. Tak, to ja mogę wracać. No to jest normalnie przyjemność. Wiaterek wieje. Jedziemy, i jedziemy, i jedziemy. I ta góra nie ma końca.
Nie wiem, gdzie ten Jacek, mógłby gdzieś poczekać. Sobie parę minut może odpoczynku zrobić. Gdzieś tam wcześniej się zatrzymał, czekał na mnie. Więc tak, napił się, parę sekund sobie odpoczął, ale zobaczył, że jadę, to wsiadł i jedzie dalej. Więc ja też dalej cały czas jadę i jadę. Ostatnia górka na naszej trasie. Już praktycznie jesteśmy w domku.